Polak dobre prędkości uzyskuje dosyć. A właśnie, dobra prędkość 104,5 km. No i dobry skok, taki jak Amana, ale chyba lepsze lądowanie. No zaraz zobaczymy, jak sędziowie, bo z notami bardzo duża rozpiętość była przy ocenie skoku Amana między arbitrami. Zobaczymy, jak będzie z Małyszem, ale powinien objąć prowadzenie moim zdaniem. Chociaż poczekajmy, bo byłem pewny, że Aman też obejmie prowadzenie, no ale jeśli dwóch daje mu takie niskie noty. Boże, dzisiaj pokona Jakobsena, to jestem pewien, ale czy pokona Amana? Dobra prędkość Polaka. I pokonał! Najdłuższy skok konkursu, a więc po 72 latach mamy drugie zwycięstwo na Velikance w Planicy. To było ponad 215 metrów Adama Małysza. Nie ma żadnych wątpliwości, brawo! I oczywiście zostaje nowym liderem Pucharu Świata, ale walka nierozstrzygnięta, bo Jakobsen będzie szósty, a więc stracił dzisiaj.
Pierwszej serii spokojnie patrzeć na rywali. Adam Małysz, ważny dojazd. Jest jak zwykle precyzyjny w górę, mocno 103,8. I teraz odległość, odległość. Walcz, Adam, walcz! Jest 110 metrów.
210, troszkę ponad 110.
210, 110 wiatr, ale on się go nie boi. Jest dojrzały do wygrywania, jest świadomy tego, czego chce, a chce na pewno już dziś dość spokojnie poszybować daleko. Na razie w tym skoku myśli tylko o jednym. Adam Małysz, żeby było daleko powyżej tej czerwonej linii. I jest! Pięknie wylądowany! Adam Małysz obejmie prowadzenie. Piękny, długi skok, 217,5 metra. Pół metra. Stoch jest dziesiąty, a teraz pozostaje Adam Małysz, Jakobsen siódmy. Adam, jeden dobry skok i już będzie wszystko jasne, chociaż trzeba dwa razy skoczyć. Adam Małysz już jest na najeździe, już jest w powietrzu, jest w górze. I teraz jak daleko pofrunie, bowiem ma jeszcze możliwość. I jest! Ustał, ustał! I najważniejsze, że ustał najdłuższy skok. A więc kapitalnie znowu, nie ma siły na Polaka. 220 metrów, 220 metrów. Zobaczymy noty, tutaj są noty po 18,5. Docenili przede wszystkim tę odwagę lotu, tę odwagę, która pozwala mu właściwie zamknąć marzenia rywali. Adam Małysz prowadzi, Simon Amon drugi, 3 punkty za nim. Jest Martin Koch trzeci, 3,2 i znowu jest wielka euforia, wielka radość i szansa na trzecie zwycięstwo w Planicy.
Dziewiąte w tym sezonie, 38. To byłoby coś niewiarygodnego. Otylia w Melbourne, a w Planicy Adam Małysz. To jest polski dzień. No i miejmy nadzieję, że jeszcze w tej drugiej serii się wszystko potwierdzi, chociaż ten skok pokazuje, że Adam nie chce tutaj wygrać tylko Pucharu Świata po raz czwarty, on chce wygrać po raz trzeci przede wszystkim Planicę i o tym myśli, a później będzie się cieszyć z tej nagrody, którą jedynie czterokrotnie w swojej karierze miał Matti Nykänen i po raz ostatni miał z Hannu Lepisto i teraz będzie miał także właśnie z tym samym fińskim trenerem. Oto wielki zdobywca, wielki zwycięzca Adam Małysz. Uff, jak dobrze. Simon Ammann 3 punkty za, Martin Koch jest trzeci, a na miejscu 11 z rekordem życiowym 210,5 metra po dobrym skoku Kamil Stoch. Proszę popatrzeć na tę klasyfikację.